Odcinków nie było tak długo, ponieważ zbudowana baza, mur niepotrzebny, bo tu nie przychodzą, się okazało nagle. Tu mam wieżę, skarpę mam, taką przybiegłą górę, most. Dzisiejszy odcinek jest taki. Oni, ale jaki? Żeby spróbować zlecieć. Chociaż yy, słyszałam od mojego kuzyna, że tam po prostu on, on ci puszcza, jak ty już za długo lecisz, nie? Po prostu tą lotnię. Za szybko w dół lecisz, to on cię puści, ale nie, wiedz- nie, nie wiedziałem. I ja bym chciał szybko na początku odcinka tu się udać. Udać się do tego, żeby wyjść z tą tym yy, maczetą. U. Ja prosto tą lotnią będę chciał. Ja widzę jego nos. Nie wiem, czy widzę, też widzicie tam. To jest jego nos. Dobra, obniżamy lot. Obniżać lot. Nie wiem, czy się rozbija tą skarpę, czy się o nią nie rozbije. Lepiej zniżę lot. To jest też ryzykowne. Bo to koniec serii by oznaczać. W. Pełne W. S. E, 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 E. No co? No co ja mam powiedzieć, no? Ale nagła pra. Tak, za, tak, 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 koniec. Teraz to patrzę na to, czemu tam to się nie rusza. Hmm, no niestety. Na milion subów powrócimy serio. Jeszcze film przedtem był na nagrania, który się skończył w jaskini szczęśliwie. Nagrywałem, ale... No, no trudno się źle nagrało, cofnąłem zapis, świat i, i, ty, i tyle. Nie wiem, czy wy teraz widzicie ten, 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 ten ekran teraz. Jak to działa, tak pomniejszę to, a tak powiększę, a tak pomniejszę. Dobra, nie wiem, bo się nie znam. Zeus, Adiros, Pomidores.